Panie wójcie, chciałbym zapytać pana, co dzisiaj mamy za uroczystość tutaj w Nowosielcach?
W Nowosielcach jest obchodzony jubileusz 60-lecia powstania LKS Szarotka Nowosielce. Jest to świetna uroczystość, 60 lat działalności klubu. Myślę, że wspaniały jubileusz.
Czy to jest najstarszy klub sportowy w gminie Zarszyn?
Nie, no wszystkie kluby praktycznie powstawały w latach 50. Niektóre parę lat są starsze, niektóre młodsze. No i myślę, że sport na terenie gminy istnieje, tak jak mówiłem, od lat 50.
Jak infrastruktura sportowa w gminie Zarszyn wygląda? Czy macie orliki, czy będziecie po prostu, czy rozwijacie stadiony trawiaste?
Niestety Orlika nie posiadamy jeszcze, inwestujemy w stadiony trawiaste. Ostatnio nowy stadion i budowa szatni na Długim. Była robiona płyta, następne są w przygotowaniu, będą robione płyty w Odrzechowej, w Pielni i w Zarszynie, remonty trybuny w Zarszynie też, remont szatni, także inwestujemy cały czas, po prostu korzystając z pozyskanych środków unijnych.
A która z drużyn z gminy Zarszyn gra w najwyższej klasie rozgrywkowej?
Nasze w klasie najwyższej to są trzy drużyny, to jest Pielnia, Zarszyn i Długie w klasie A, dwie drużyny w klasie B, to jest Bażanówka i Nowosielce.
Czyli co, możemy życzyć okręgówki dla Zarszyna?
Ja myślę, że dla wszystkich drużyn na terenie gminy należy życzyć im, żeby w tym sezonie awansowały przynajmniej o jedną klasę wyżej, czyli TSA do okręgówki, TSB do klasy A, tak żeby te sukcesy były jak największe.
Dziękujemy bardzo i życzymy sukcesów.
Dziękuję.
Znajdujemy się dzisiaj na stadionie, znamienita okazja, 60 lat klubu. Opowiedz nam coś o historii klubu, w jakich klasach rozgrywkowych najwyżej graliście, jakie mieliście sukcesy.
No na dzień dzisiejszy borykamy się z wejściem do A-klasy. Mamy problemy, ale w ubiegłych latach występowaliśmy dwukrotnie w klasie okręgowej. Z sukcesami, bez sukcesów udało nam się tam przetrwać 3 sezony, powiedzmy. Na dzień dzisiejszy, panowie, mamy 3 sekcje, 3 drużyny piłkarskie, seniorów, juniorów i orlików. To będzie około 50-60 piłkarzy, które reprezentuje barwę naszego klubu. Klub jest, powiedzmy sobie, taką instytucją, w której możemy krzewić kulturę, bo na dzień dzisiejszy w naszej miejscowości nie posiadamy żadnej sali gimnastycznej, po prostu nie możemy ćwiczyć. A natomiast wiadomo, po pracy spotykamy się, młodzież, jak i osoby dorosłe, aby ćwiczyć przede wszystkim i być zdrowym człowiekiem. No.
Szymek Gołda pomaga wam jeszcze?
Tak, pomaga. Naprawdę nam dużo pomógł i mam nadzieję, że nam jeszcze pomoże.